Przypadki słowa. Przedstawia Dorota Gacek.
W tym tygodniu o tej porze zapraszam na spotkanie z Marcinem Sendeckim, poetą, tłumaczem, krytykiem, dziennikarzem. Będzie on czytał wybrane specjalnie dla słuchaczy Dwójki wiersze z najnowszego, wydanego już na początku tego roku tomu Węgierskie Morze. A ponieważ habent sua fata libelli, to dziś na początek tego cyklu prezentacji Marcin Sendecki opowie, jak ten tom wierszy się rodził.
Książka powstała jako książka właściwie przypadkiem. Byłem nakłaniany do wzięcia udziału w 30-leciu festiwalu Biura Literackiego, którego różne odsłony rozpoczęte w Legnicy, potem miały miejsce we Wrocławiu, Stroniu Śląskim, teraz to jest Kołobrzeg. No i w końcu po dłuższym czasie zostałem skutecznie nakłoniony i nakłoniony też do tego, żeby coś wydać. Nie miałem niczego nowego, co chciałbym wydawać, więc to pierwotnie miał być niewielki 30-wierszowy wybór. No ale kiedy zacząłem go robić, to okazało się, że właściwie zadowolony jestem tylko z tytułu tego, który się utrzymał, bo Węgierskie Morze to jest tytuł, który wymyśliłem no, pewnie jakieś właśnie 30 albo 30 kilka lat temu. To miał być tytuł mojej drugiej książki, ale potem go zarzuciłem, więc pomyślałem, że z okazji rocznicowej byłoby zabawnie do czegoś takiego wrócić. I tak się stało. Natomiast kiedy zacząłem zabierać się do dokonania takiego skromnego wyboru, to się okazało nad wyraz problematyczne, bo wbrew pozorom pewnie wybór bardzo szczupły robi się trudniej niż wybór obszerniejszy. Tych wyborów obszerniejszych kilka wydałem, więc nie było sensu powtarzać czegokolwiek, a z kolei zrobienie czegoś sensownego przy tak małej objętości wymagałoby czasu. A okazało się, że tego czasu nie ma, bo w związku z jakimiś wydawniczymi zobowiązaniami musiałem tę książkę przygotować w ciągu tam 2 tygodni, czy jakoś tak. I najpierw coś z tej okazji napisałem nowego, potem przez sekundę myślałem o tym, żeby połączyć rzeczy starsze z nowymi w tej książeczce. Potem zarzuciłem i ten pomysł. No i zebrałem to, co napisałem w ciągu ostatnich 4 lat, a wśród tych rzeczy były też rzeczy napisane już w trakcie przygotowywania tej książki. Coś tam poprawiłem, coś tam dopisałem.
Ułożyłem to w takim porządku, żeby to sprawiało dla mnie jakiś sens i tak oto powstało Węgierskie Morze. Węgierskie Morze. Czy szpadryna to kastet? Zdania są podzielone. Maślanka krasnostawska, maślanka bychowska. Wszystkie w porę, jakby czesać się nożem. Bicie baby krowim rogiem, bicie chłopa psim batogiem. W krainie kiwonów, w inkluzywnym raju, księżniczki na pestkach, pokojowcy w sieniach, błotne belwedery, jakby czesać nożem. Bicie ba, bicie chło na pierogi. Rdzenny Krampus, siostro, a kornik krowim rogiem w polu, blatne belwedery, bonanza. Jakby zęby myć nożem, progresja rozwoju, czołgi w błocie, maleńkie zniesienie, komfort osób autorskich w kryzysie autorstwa, śniących na wsi i w mieście. Uprzejme zdumienie, psim batogiem, bicie ba, bicie chło i do brzegu bonanza.